Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
14. wyraz ciągu arytmetycznego jest równy 8, a różnica tego ciągu jest równa minus 3 drugie. Siódmy wyraz tego ciągu jest równy. Zapiszmy dane, które tutaj mamy. 14. wyraz ciągu, czyli a14, to się równa 8. Różnica tego ciągu to się równa minus 3 drugie. To są informacje, które mamy. A mamy znaleźć siódmy wyraz ciągu, czyli a7. Teraz jak tego dokonać? Zobaczmy, że a7 to jest inaczej a14 odjąć 7 różnic, bo musimy cofnąć się o 7 różnic z 14 wyrazu, żeby dojść do siódmego wyrazu. Tak byśmy mieli to zapisane. A1, A2, kropki, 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 tutaj A7, kropki, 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 tutaj A14. To żeby z A14 przejść do A7, to musimy się cofnąć o 7 różnic. A żeby na przykład z A7 dojść do A14, musimy dodać 7 różnic. Tak samo jakbyśmy chcieli z A1 dojść do A7, trzeba dodać od 1 do 7 jest 6 różnic. Jakbyśmy chcieli z A7 przejść do A1, trzeba byłoby odjąć 6 różnic. Czyli zobaczmy, u nas A7 to będzie A14, czyli 8, odjąć 7 razy minus 3 drugie, czyli to będzie 8, minus i minus daje plus, 7 razy 3, 21 drugich. Czyli mamy 8 dodać 21 drugich, to jest 10 i 1 druga. Czyli mamy 18 i 1 drugą, czyli to jest inaczej 37 drugich. To jest odpowiedź do zadania, czyli odpowiedź A.